Witam Państwa w kolejnym odcinku cyklu Historia literatury według Antoniego Libery, w którym rozmawiamy o dziedzictwie antyku. Wiek XVII i pierwsza połowa XVIII to okres panowania literackiego klasycyzmu, ale w drugiej połowie wieku XVIII nadchodzi zmiana. Co to jest za zmiana?
No, tak formalnie rzecz biorąc, to jest zmiana z klasycyzmu na romantyzm, który w pełni rozwinie się dopiero w XIX wieku. Ale skoro mamy mówić dzisiaj o Hölderlinie, to Hölderlin jest bardzo specyficznym romantykiem. On rzeczywiście bywa identyfikowany jako przedstawiciel romantyzmu niemieckiego, ale to jest trochę schematyczne i powiedziałbym nie za bardzo prawdziwe. On właśnie przychodzi na świat w 770 roku, w tym samym roku co Beethoven, i zaczyna swoją karierę literacką właśnie, można powiedzieć, od neoklasycyzmu. Jego pierwociny literackie są pisane jeszcze bardzo w duchu XVIII-wiecznym.
I gatunki, których używa, też są właściwie gatunkami klasycystycznymi, bo to są ody, hymny.
Tak, ale w trochę innym znaczeniu, bo zwróćmy uwagę, że zupełnie pierwszy okres twórczości Hölderlina to są wiersze regularnie rymowane, no właśnie takie nawet czasem powiedziałbym sielankowe, no tak jak to bywało.
Poezja arkadyjska, taka idealizująca świat.
Tak, ale to zmienia się dosyć szybko, przy czym trzeba jeszcze jedno, zanim przejdziemy do analizy tego, no powiedzieć, że życie Hölderlina składa się zasadniczo z dwóch części. Jest część krótsza nawet można powiedzieć, od urodzenia do, ja wiem, jakiegoś 802, 805 roku, czyli 35 lat bardzo intensywnej nauki, intensywnej pracy literackiej, poetyckiej, po czym jest kryzys psychiczny, czyli popadnięcie w obłęd pod wpływem pewnych okoliczności, o których później powiem. I druga połowa jego życia spędzona w tej słynnej baszcie hölderlinowskiej w Tybindze u mistrza stolarskiego Zimmera, który go przygarnął. On był oddany do zakładu psychiatrycznego, gdzie przeżywał jakieś straszne katusze, bo te metody leczenia były okropne. No i Wtedy taki był świat, no, że jeżeli ktoś był uznany za wariata, po prostu za szaleńca, to albo siedział w tym zakładzie, no, często krępowany siłą do łóżka, no, okropne były te metody z jakąś maską na twarzy, żeby nie krzyczał. No a jeżeli ktoś się nad takim człowiekiem zlitował, wziął go do siebie do domu, no to ten był szczęśliwy. A w momencie, kiedy ta choroba przeszła w takie stadium pewnej apatii, to wtedy właśnie ten Zimmer go wziął. No i 36 lat on spędził w tej baszcie, żyjąc takim jakimś, powiedziałbym, świętym życiem, to znaczy chodził na bardzo długie spacery czy takie wycieczki. Wychodził rano, wracał późnym popołudniem. Codziennie ten rytuał. Po drodze był tylko, rozmawiał z dziećmi czasami. Także okres twórczy Hölderlina to jest góra 12-15 lat. To jest jak on ma 20 lat, 21 lat, kiedy zaczyna, a to się kończy w połowie pierwszej dekady XIX wieku. Czyli to w sumie jest bardzo, bardzo niewiele. I on kończy tę szkołę klasztorną w Maulbronn, gdzie później był, który opisał też tę szkołę Hermann Hesse. To jest ta niby taka kuźnia szwabskiego protestantyzmu. On był tam uczony na pastora. No, ale nie chciał tej drogi duchownego. Jak matce bardzo zależało, żeby on został duchownym, zbuntował się, no i postanowił być artystą, literatem, poetą. No ale to w tamtych czasach być poetą to było bardzo trudno. Nie zdobył dostatecznego poparcia Schillera i Goethego, którzy owszem uznali go za jakiegoś dziwnego, takiego dziwaka poetyckiego. Schiller nawet wydrukował mu w almanachu kilka wierszy. Nazwijmy to, że Goethe też go poklepał jakoś, ale absolutnie nie można mówić o jakiejś karierze, zwłaszcza w świetle tego, co niedawno rozmawialiśmy o Racinie, jaka błyskotliwą karierę robił Racine w bardzo młodym wieku przy królu francuskim, no to tu jest dokładnie odwrotnie. No więc jaka droga stała przed takim człowiekiem, który wybrał drogę poetycką? To była guwernerka, to znaczy, że on przy bogatym jakimś mieszczańskim domu zostawał guwernerem dzieci tego bogacza, no a w wolnych godzinach sobie tam coś usiłował pisać. No i to był los niezwykle upokarzający, trzeba wiedzieć, bo wydawałoby się, że jak mówimy guwerner dzieci w zamożnym domu, no to to jest solidna pozycja. No nic podobnego. Taki nauczyciel domowy był traktowany na równi ze służbą, mimo że on miał ogromne wykształcenie. On skończył w końcu no, taką filologię klasyczną przy w tej szkole klasztornej. Dużo by mówić właśnie o tym aspekcie biograficznym, jakich on upokorzeń doznawał, aż wreszcie no, tam była ta jedna już legendarna historia, opisywana nawet literacko, no, że on się zakochał w żonie tego pracodawcy, w tej Suzette Gontard. I to była miłość jakoby odwzajemniona. Na ten temat jest bardzo dużo wierszy, no ale wreszcie ten oczywiście pracodawca go wyrzucił z tego. No i on się tak poniewierał. I punktem zwrotnym był ten rok 800, 801, kiedy dzięki pośrednictwu też swoich przyjaciół on dostał kolejną taką pracę u człowieka bardzo nobliwego i bardzo porządnego, konsula niemieckiego w Bordeaux, daleko, który miał dwoje dzieci i też potrzebował guwernera. Bardzo go polecono, a on nie miał nawet pieniędzy na to, żeby dojechać do tego Bordeaux. I tu się zaczyna no, najciekawsza, ta legendarna jego historia, która została opisana literacko i z tego on jest, powiedziałbym, najbardziej sławny, bardziej nawet niż z tych poezji, że on poszedł zimą, wyruszył w styczniu pieszo spod Stuttgartu do Bordeaux. No co za i to głównie pieszo, zaopatrzony w jakieś pistolety, w jakiś taki plecak, no, tak jak taki wędrowiec zupełnie w zamierzchłych czasach. No, tam szedł 2-3 miesiące. Ten Meyer przyjął go, on się Meyer nazywał, ten bardzo serdecznie go przyjął. On miał tam luksusowe warunki, miał osobny pokój, no to było nieporównywalne z tymi wszystkimi guwernerami wcześniej. Niemniej on się zorientował, że to jest człowiek niezrównoważony umysłowo. Nie wiem, co on tam zobaczył, na czym polegały te objawy, ale zachował się niezwykle szlachetnie. Powiedział, tylko że odsunął go od tych dzieci, że jednak nie potrzebuje tej nauki, ale proszę bardzo, niech on sobie tu, niech sobie mieszka, niech sobie rezyduje.
Niech sobie mieszka.
On jest, że tak powiem, dumny jako ten konsul, że poeta w jego domu tam sobie będzie tworzył. No, Hölderlin jednak zrozumiał, że to jest jednak odstawka, że on jest odsunięty, że on nie traktuje go poważnie i mniej więcej tam w maju czy w czerwcu wyruszył w drogę powrotną. I tu jest punkt zwrotny w całej historii, ponieważ było bardzo upalne lato. Bardzo upalne lato i on wraca przez całą Europę, no, i zahacza o Paryż, gdzie ma jakiegoś znajomego Niemca, który widzi, że ten jest już w opłakanym stanie, daje mu jakieś pieniądze. Ta cała droga jego powrotna jest zrekonstruowana na podstawie pieczęci w jego paszporcie, który jest przechowywany do dzisiejszego dnia, jest znany.
Ale on cały czas idzie i dochodzi właśnie do tego Stuttgartu, z którego prawie tam wyruszał i to jest dokładnie policzone. Wiadomo, ile on mniej więcej dziennie przechodzi. A on mieszkał, znaczy raczej jego matka z siostrą mieszkały w Nürtingen, tam no koło, to jest dosłownie 20-30 kilometrów od Stuttgartu, to można przejść w jeden dzień zasadniczo przy tych jego marszrutach. Otóż tutaj staje się ta najdziwniejsza rzecz, że on znika na 2 tygodnie. On nie ma go ani w Stuttgarcie, ani nie dociera do domu. Nie wiadomo, gdzie on jest. Czyli prawdopodobnie on wtedy dostał jakiejś zapaści psychicznej, wylądował w lesie czy gdzieś w polu. I tak jak potem, gdy otrzeźwiał z tego najgorszego stanu, twierdził, że to jest ten moment, kiedy objawił mu się Dionizos czy Apollo i że on stoczył z nim zasadniczą dyskurs. No a wiadomo, że za taką rzecz się płaci, bo jak się rozmawia z Bogiem, to człowiek doznaje z jednej strony iluminacji, ale z drugiej strony ten Bóg mu przepala mózg i on po prostu już traci władzę. No i jest legendarna scena spotkania z matką i z siostrą na moście w Nürtingen, tam nad Neckarem. Że on w stanie kompletnego już takiego zapuszczenia, nieogolony, z jakąś długą brodą, w łachmanach, no jak taki właśnie nędzarz, tułacz, stoi na mostku w Nürtingen, takim, ja byłem tam, bo tam łaziłem jego śladami. I patrzy, i patrzy w nurt rzeki. I ta scena, jak ten stary człowiek, taki oszalały stary człowiek patrzy w ten nurt rzeki, tam dosyć szybki taki nurt tego Neckaru, bo to wąska jest jeszcze tam rzeka. I w tym stanie tam zastaje go matka i siostra. No one go poznają, no, biorą go do domu i tam wybucha, bo on w tym momencie widocznie poczuł, że już ma jakąś opiekę, on ich poznał i tak dalej. Wybucha ten szał, no, taki w ostrej formie, no i on potem właśnie ląduje w tym okrutnym zakładzie, gdzie próbują go leczyć.
Narodziny romantyzmu, można powiedzieć, to jest z jednej strony Wielka Brytania, Anglia, a z drugiej strony Niemcy. No chyba przez ten okres, te kilkadziesiąt lat, przez Niemcy były takim centrum światowej literatury, bo tam tworzył Goethe i tworzył Schiller, czyli Faust, Zbójcy, wszystkie te wielkie dzieła dramatu romantycznego powstawały tam i dla szerokiej widowni, dla szerokiego grona odbiorców właściwie nazwisko Hölderlina jest kompletnie nieznane. Literatura tamtej epoki to są ci dwaj, Schiller i Goethe. Dlaczego nie Hölderlin?
No, to jest podobnie jak u nas z Norwidem. Też się mówiło, że mamy trzech wieszczów, prawda, czyli Mickiewicz, Słowacki, Krasiński. Długo się o Norwidzie nie mówiło, no i wreszcie to późne odkrycie Norwida. I tam jest podobnie, tyle że to nastąpiło dopiero po 100 latach, to znaczy zaczął Nietzsche, potem przejął to Heidegger, który najwięcej zrobił dla Hölderlina. Ale teraz do czego zmierzam? Tak jak trudno o Norwidzie mówić jako klasycznym romantyku. No jednakże właśnie, że Norwid jest inny, Norwid jest osobny, Norwid tworzył w okresie romantyzmu. Jest tam wiele momentów romantycznych, można robić takie szczegółowe analizy, pokazywać, jakie cechy romantyzmu występują u Norwida, jakie nie. To w przypadku jednak Hölderlina, poza bardzo wąskim spektrum utworów, to są utwory idące absolutnie pod prąd romantyzmowi. I to wiąże się z tym, że przede wszystkim romantyzm nawiązywał do średniowiecza. Tak? No to wszyscy to doskonale wiemy, że te legendy o zamkach, rycerzach, ten nastrój tej takiej jakiejś posępnej nocy średniowiecznej, to ich fascynował.
Legendy o zamkach i rycerzach.
No natomiast Hölderlin sięga po wzory antyczne, po światło, po słońce, a nie po mrok romantyczny. Tak? Fascynacja Hölderlina podstawowa to jest fascynacja starożytną Grecją. I on, można powiedzieć, że zaczyna swoją karierę od przetłumaczenia na niemiecki króla Edypa i Antygony z greki. I to robi w jakiś taki fenomenalny sposób, a zarazem bardzo osobliwy, bo mimo że on miał ogromne wykształcenie, więc nie można mieć zastrzeżeń, że on czegoś nie rozumiał, czy on nie znał greki dostatecznie, on doskonale rozumiał, ale on to zrobił bardzo po swojemu, no, bardzo inaczej, no, nie,
Napisał parafrazy, a nie...
coś takiego. Ale do tego stopnia, proszę sobie wyobrazić, że jego wersje Antygony i Króla Edypa są z niemieckiego tłumaczone na inne języki. Jako, że tak powiem, jego Antygona i jego król Edyp, oczywiście w tle z Sofoklesem. Więc to jest jedno. Ale teraz on wybiera następującą formę, czyli właśnie to, o czym pan zaczął mówić. Oda, oda, ale oda grecka, tak? Strofa alcejska, strofa asklepiadejska, hymny, dytyramby w stylu Pindara. Czyli on bierze wzory poezji greckiej i w tych ramach, w tych konstrukcjach pisze niemiecką poezję. Co to nie jest zupełne novum w literaturze niemieckiej, bo Klopstock przed nim już też to robił, ale na taką skalę poza nim nikt tego nie robił. To znaczy on uważał, że tylko przez pryzmat, czy też w formie starogreckiej można w ogóle uprawiać poezję. To była skrajna taka teoria, że literatura niemiecka, jeżeli w ogóle, czy poezja niemiecka w ogóle ma jakąś rolę do spełnienia, a on tak uważał, to ona musi nawiązać do greckiej i w ten sposób ciągnąć dalej ten proces. No więc w tym sensie on jest bardzo osobny, bardzo inny. I powiedzmy, jeżeli występują tematy greckie, mitologiczne i u Schillera, i u Goethego, no to one tam są zupełnie inaczej. One są odwrotnie, one są przetworzone już przez kulturę niemiecką, tak? To znaczy to jest podobnie, można powiedzieć, jak robił Racine z tymi tematami, że on je wcielał w kulturę francuską, w nowożytny język francuski. A Hölderlin robił odwrotnie. To znaczy on naginał Niemczyznę do Greki.
To dlaczego tak robił? Czy on uważał, że dziś, czy jego współcześni żyją w tak zwanym czasie marnym, jak napisał w elegii Chleb i wino?
No tak, no to była jego podstawowa myśl, od której zaczęła się ta najbardziej...
Cóż po poecie w czasie marnym?
Tak, to znaczy, że on przyjął perspektywę, no, mimo że żył w najbardziej oświeceniowych czasach, tak? No bo co to są czasy rewolucji francuskiej, ten koniec XVIII wieku. No, on się urodził w 770 roku. No to najbardziej we Francji to jest apogeum oświecenia, tak? No to on idzie w zupełnie inną stronę. On idzie w stronę archaiczną, mistyczną, właśnie proreligijną. Wtedy przecież był no, wolterowski kurs antyreligijny głównie. A on odwołuje się do tamtych czasów, kiedy, i to on mówił otwartym tekstem, jakby się dziś mówimy, że były czasy, kiedy bogowie chodzili po ziemi. To był Dionizos, to był Chrystus, to byli ci inni. On zrównywał, to nieważne jest, że Chrystus rozpoczyna epokę chrześcijańską, a Dionizos należy do epoki greckiej i że należy do epoki, nazwijmy to, bezbożnej. Nie, to byli bogowie, którzy chodzili wśród ludzi. I to była inna jakość i to był dzień ludzkości, to była epoka dnia, epoka słońca. No, taka kosmologia była u Hölderlina. A potem od czasu, kiedy ostatni z bogów, czyli Chrystus, zmarł na krzyżu, to jest expressis verbis powiedziane w hymnie Patmos, to zaczęła się noc dziejów. I noc dziejów trwa do dzisiaj, czyli tam do XVIII wieku, ponieważ owszem, bogowie jeszcze żyją, ale gdzieś w niebie oni się od nas odwrócili.
Widocznieśmy jakoś zgrzeszyli, czy coś zrobiliśmy nie tak, że oni nie chcą teraz i że to jest marny czas. To jest właśnie ów marny czas, który obejmuje całą epokę nowożytną. No to jakim cudem można powiedzieć, że to jest oświeceniowe, czy to jest romantyczne? No. To jest osobna droga. W tym wypadku Hölderlin i to podnieśli właśnie dopiero potem Nietzsche, Dilthey, George i Heidegger. Oni to wyciągnęli dopiero.
No,
Po 100 latach. No, warto przypomnieć, że o Hölderlinie no, najważniejszą książkę, która narzuciła, jak to się dziś mówi, narrację pewną na temat Hölderlina, no to jest, to napisał Heidegger, to znaczy to jest książka składająca się z 5 esejów, jakby z 5 analiz, 4 czy 5 głównych wierszy, między innymi Chleba i wino, tej elegii. Ale tam jest jeszcze taki esej o istocie poezji. Według Hölderlina poeta jest potomkiem proroka. To nie jest właśnie, no to jest zupełnie inna koncepcja poety niż nawet u Schillera czy Goethego. Że w czasie marnym, kiedy nie ma proroków, bo zaginęli prorocy i ludzie w ogóle zapomnieli o świętości, zapomnieli o sakrum, no to, co później wykorzystywał Heidegger w swojej filozofii, to poeta jest namiastką tego proroka, to jest przynajmniej kustosz pamięci. To jest ten, który pamięta, że było inaczej i jego misją jest przekazać to, że było inaczej. Czyli jest właśnie takim ajdotą, czyli tym pieśniarzem, który łączy dzieje. No ta figura, która rzeczywiście występuje u Mickiewicza, ale w jakim kontekście? No, bynajmniej nie w kontekście romantycznym, tylko właśnie w kontekście antycznym, kiedy on z tego pieśniarza, czyli z Wajdeloty, robi takiego Homera, prawda, w Konradzie Wallenrodzie.
ale też można powiedzieć w związku z tym, że być może był Hölderlin ostatnim twórcą, dla którego ta tradycja antyku, tradycja czy też mit był żywą rzeczywistością, był czymś, co jeszcze jest obecne w świecie, a potem już mamy, jeśli chodzi o obecność w literaturze, to od tamtego czasu mamy już właściwie wyłącznie przetworzenia.
No można tak powiedzieć, ale główną troską Hölderlina w tym okresie no, najbardziej jego twórczym, czyli no, wtedy, kiedy on pisze elegie i kiedy on pisze hymny. To jest na przykład ten hymn Ren, hymn Patmos, w Dzień Święta, później ten cały cykl o rzekach, no i tam szereg tych Hiperiona, Pieśń losu. No dużo można by wymienić tych takich sztandarowych tytułów. Około 20. Powiedzmy, uważam, że około 20 tytułów tworzy taki najbardziej fundamentalny kanon Hölderlina.
Ta cała myśl jest taka, żeby, słuchajcie, ludzie, nie zapominajmy o czasach świętych. Były czasy święte, nie wierzcie w to, co teraz wam mówi tam szkiełko i oko nauka, tylko przygotowujcie grunt do powrotu bogów.
Hölderlin to jest ostatnim z pięciu bohaterów naszych rozmów o antyku i jego dziedzictwie w literaturze. Bardzo dziękuję za ten cykl panu Antoniemu Liberze, bohaterowi, narratorowi i tłumaczowi tych wybitnych dzieł, arcydzieł światowej literatury, które były naszymi tematami. Myślę, że przede wszystkim warto tłumaczyć na nowo, ale myślę, że przede wszystkim warto czytać.
No, polecam wszystko. I jako tłumacz, i jako komentator.
Bardzo dziękuję.